Wilgotne powietrze, więc o poranku ubierzmy się troszeczkę cieplej. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. W centrum Polski nie pada, jest całkiem pogodnie, dużo słońca na niebie. Natomiast przelotny deszcz pojawia się teraz na Nizinie Szczecińskiej i miejscami na Podkarpaciu. Uwaga, bo na Podkarpaciu może padać intensywnie i tutaj od samego rana ostrzeżenia dla kierowców przed śliskimi drogami. Wiatr jest słaby i umiarkowany, a w tym momencie na termometrach od dwunastu do siedemnastu stopni. Co się będzie działo po południu? Niestety chmur deszczowych będzie troszeczkę więcej, bo to chłodne i wilgotne powietrze sprawi, że chmury będą chętnie się wypiętrzać, czy to nad Polską północną, zachodnią, czy południową. Południową. W centrum kraju nie powinno padać. W centrum i na wschodzie najwyższa temperatura dwadzieścia cztery stopnie w najcieplejszym momencie dnia. We wtorek opady w większej części Polski, a tam, gdzie padać nie powinno, najwyższa temperatura nawet dwadzieścia osiem stopni. W środę opady już w mniejszej części kraju, ale troszeczkę chłodniej. Ale od czwartku cieplej. Czwartek, piątek, sobota z przeważającą ilością słońca aniżeli chmur. W czwartek do dwudziestu czterech stopni, w piątek do dwudziestu dziewięciu, uwaga, w sobotę do trzydziestu dwóch stopni. Co to oznacza? Może wakacje w końcu pojawią się w Polsce, takie, albo taka wakacyjna, prawdziwa, słoneczna pogoda. Ale dzisiaj wzdłuż linii wybrzeża mało słońca, raczej chmury deszczowe. Temperatura powietrza wyniesie dwadzieścia do dwudziestu jeden stopni, temperatura wody osiemnaście dziewiętnaście. Na Mazurach, w Augustowie i w Suwałkach możliwy przelotny deszcz, poza tym całkiem pogodnie i do dwudziestu dwóch stopni. Zerknijmy jeszcze, co się będzie działo w południowej części kontynentu. Na południowym wschodzie w Walencji może popadać deszcz, ale ciepło w Hiszpanii trzydzieści cztery stopnie. Natomiast Chorwacja dzisiaj z niebezpieczną pogodą, lokalnie może popadać deszcz. Podobna sytuacja w Rzymie i w Neapolu. Tunezja słoneczna dwadzieścia dziewięć stopni. I na koniec południowy wschód Korfu. Miejscami w Grecji popada deszcz, ale ciepło dwadzieścia osiem stopni. Jednak najcieplej w Hurgadzie trzydzieści pięć stopni i słoneczna aura. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.